Witam na kanale matspot w kolejnym odcinku Niezbędnika Maturzysty, czyli kursu przygotowawczego do matury, w którym powtarzamy wszystkie najważniejsze zagadnienia potrzebne na maturze. Tematem dzisiejszego odcinka to będzie geometria analityczna odcinka i jest to część druga tego zagadnienia. Zrobimy trzy zadania, polecam samodzielne rozwiązanie najpierw. Na koniec odcinka przygotowałem też zadanie do samodzielnego zrobienia. No a teraz już zaczynamy. Zadanie 19. Dane są punkty P równa się minus 2, minus 2, Q równa się 3, 3. Odległość punktu P od punktu Q jest równa. No i musimy wybrać jedną z czterech odpowiedzi. Do liczenia odległości dwóch punktów na układzie współrzędnych służy nam taki wzór. Jeśli mamy dwa punkty A i B, wzór mówi nam, że musimy to wszystko wziąć pod pierwiastek i musimy podejmować pierwsze współrzędne tych dwóch punktów, czyli xb minus xa i podnieść to do kwadratu, a potem trzeba odjąć drugie współrzędne tych punktów, czyli yb minus ya i też podnieść do kwadratu. No to liczymy. Odległość punktu P od punktu Q to będzie pierwiastek. W pierwszym nawiasie odejmujemy pierwsze współrzędne tych dwóch punktów. Pierwsza współrzędna punktu Q to 3 i od tego musimy odjąć pierwszą współrzędną punktu P, czyli minus 2. To podnosimy do kwadratu. Potem dodać i w drugim nawiasie odejmujemy drugie współrzędne punktów. Zaczynamy od punktu Q znowu, czyli od trójki. Odejmujemy drugą współrzędną punktu P, czyli minus dwójkę i to podnosimy do kwadratu. Na razie z liczbą 3 nic nie robimy. Najpierw te dwa minusy zamieniamy na plusa. Będzie plus 2 i do kwadratu. To samo w drugim nawiasie będzie 3 dodać 2 też do kwadratu. Teraz możemy sobie już trójkę i dwójkę dodać, z tego wychodzi 5 do kwadratu. Z drugiego nawiasu tak samo. Teraz te piątki potęgujemy. 5 do potęgi drugiej to jest 25. Dodać 25, a to jest pierwiastek z 50. Takiej odpowiedzi tutaj nie ma, to znaczy, że coś jeszcze z tym trzeba zrobić. Spierwiastkować liczby 50 się nie da, ale można tutaj coś wyłączyć przed pierwiastek. Żeby to zrobić, to musimy sobie liczbę 50 rozłożyć na czynniki pierwsze. 50 dzieli się przez 2, to jest 25. 25 przez 2 ani 3 się nie dzieli, dzieli się przez 5, to jest 5 i piątka przez 5 daje nam 1. Odczytujemy to tak, te dwie piątki łączymy w jedną nową piątkę i ta piątka idzie przed pierwiastek, a pod pierwiastek tutaj damy to, co się nie udało tutaj połączyć w żadną parę, czyli ta dwójka. Ona została taka samotna, tą samotną dwójkę dajemy pod pierwiastek. No i mamy wynik 5 pierwiastków z 2, czyli odpowiedź poprawna to odpowiedź C.
Do tego zadania mam jeszcze drugi sposób. Moglibyśmy zaznaczyć te dwa punkty. Punkt P minus 2 minus 2, to by było stąd, jak polecimy minus 2 i minus 2, to tutaj jest P. Punkt Q ma współrzędne 3, 3, czyli to będzie 3, 3. Tutaj moglibyśmy zbudować taki kwadrat, a odcinek PQ to jest przekątna tego kwadratu. Przekątną kwadratu oznaczamy literą D i mamy wzór na przekątną kwadratu. Bardzo przydatny wzór. D to się równa A pierwiastków z 2. I wystarczyłoby znać bok kwadratu, a bok kwadratu to my sobie możemy policzyć, ile on ma. Tutaj jest dokładnie 5 jednostek. To znaczy, że w miejsce A możemy dać 5. I dostajemy z tego wynik 5 pierwiastków z 2. Taki sam jak poprzednio, ale o wiele szybciej. Zadanie 20. Dany jest okrąg o środku S równa się 2, 3 i promieniu R równa się 5. Który z podanych punktów leży na tym okręgu? Żeby wskazać właściwą odpowiedź, to najpierw musimy sobie przypomnieć trochę, co to jest okrąg. Jeżeli mamy jakiś okrąg o środku S, to jeśli wybierzemy sobie na tym okręgu jakiś dowolny punkt, to odległość tego punktu od środka okręgu to będzie promień. I tak jest z każdym punktem na okręgu. Gdzie ten punkt bym nie wybrał, to zawsze odległość tego punktu leżącego na okręgu będzie równa promieniowi. I to właśnie wykorzystamy sobie w naszym zadaniu. Będziemy sprawdzać po kolei te odpowiedzi i będziemy sprawdzać, kiedy odległość punktu A, B, C czy D od punktu S będzie równa promieniowi. Przypominamy wzięty z tablic wzór na odległość między dwoma punktami. No i sprawdzimy sobie na początek odpowiedź A. Punkt S ma współrzędne 2, 3, punkt A ma współrzędne minus 1, 7. Obliczymy odległość między punktami S i A. Zgodnie z naszym wzorem najpierw musimy odjąć pierwsze współrzędne tych naszych dwóch punktów. Pierwsze współrzędne punktu A to jest minus 1, a pierwsza współrzędna punktu S to jest 2. Odejmujemy te liczby, czyli minus 1 odjąć 2. Podnosimy to do kwadratu. Drugie współrzędne też musimy odejmować. Też zaczynamy od punktu A. W nawiasie będzie siódemka. Odjąć druga współrzędna teraz punktu S, czyli odjąć 3. I to do kwadratu. Teraz obliczymy sobie, co tutaj w nawiasie będzie. Minus 1 odjąć 2 to jest minus 3 podniesione do kwadratu. Z tego drugiego już nawiasu nie musimy pisać, bo tu wyjdzie nam dodatnia liczba 4 z odejmowania 7 minus 3. 4 do kwadratu będziemy mieć. A to się równa pierwiastkowi. Minus 3 podniesione do kwadratu, to ten minus w potęgowaniu ginie i z tego wychodzi nam 9. Dodać, z drugiego potęgowania wychodzi nam 16. Dodajemy 9 i 16 i to jest 25, a wynik z tego działania wychodzi nam 5. I proszę, jak miło, już za pierwszym razem okazało się, że odległość między punktem S a punktem A jest równa 5, czyli jest równa promieniowi, no to znaczy właśnie, że punkt A będzie leżał na okręgu. Poprawna odpowiedź to odpowiedź A.
Zadanie 20. Dane są punkty o współrzędnych a równa się minus 2, 5 oraz b równa się 4, minus 1. Średnica okręgu wpisanego w kwadrat o boku AB jest równa, no i cztery opcje, jak tu wybrać właściwą. Moglibyśmy sobie te punkty A i B zaznaczyć na układzie współrzędnych. A to jest minus 2, 5, minus 2, 5. Tutaj jest punkt A. Punkt B to jest 4, minus 1, 4 i minus 1. I odcinek AB to jest bok kwadratu, do którego musimy wpisać okrąg. Więc tutaj musielibyśmy mieć w ogóle bardzo duży układ równań, żeby nam się to zmieściło, ale wcale tego nie trzeba robić. Bo jeżeli teraz popatrzymy na rysunek, na którym mamy kwadrat i mamy okrąg wpisany w ten kwadrat, to co można powiedzieć o boku kwadratu i o średnicy tego koła? Bok kwadratu w tym wypadku jest równy 7, to tutaj mamy napisane, a średnica koła jest równa też 7. Średnica koła, czyli odcinek FG, też jest równy 7. No i może ja to tylko tak narysowałem, ale my tutaj możemy się trochę pobawić i zobaczmy, jeżeli będę zmieniał układ tego kwadratu, to zobaczcie, cały czas bok kwadratu i średnica okręgu, one zawsze będą takie same. I czy ja będę zmieniał wielkość tego kwadratu, go obracał go jakoś wokół któregoś punktu, za każdym razem bok kwadratu i średnica okręgu są takie same. Można się tym bawić dowolnie, ale cały czas bok kwadratu i średnica są takie same. To oznacza, że w tym naszym zadaniu wystarczy, że przyjrzymy się tym dwóm punktom A i B i obliczymy sobie ich odległość, czyli długość odcinka AB. Znajdujemy w tablicach wzór na długość odcinka. Ten wzór wygląda tak. No to działamy. Żeby obliczyć długość odcinka AB, to musimy wziąć pierwiastek. Pod pierwiastkiem będzie nawias i w pierwszym nawiasie odejmujemy pierwsze współrzędne naszych dwóch punktów. Zaczynamy od współrzędnej końca, czy zaczynamy od czwórki. Bierzemy 4 i odejmujemy od tej czwórki pierwszą współrzędną punktu A, czyli odejmujemy minus dwójkę, a musimy to dać w nawiasie jeszcze jednym. Podnosimy do kwadratu i do tego dodajemy kolejny nawias, w którym będziemy odejmować drugie współrzędne punktów. Zaczynamy od minus jedynki i od tego odejmujemy piątkę i do kwadratu. Teraz musimy to trochę poprzeliczać. W tym pierwszym nawiasie mamy 4 odjąć minus 2, czyli tak naprawdę to jest 4 dodać 2. Dostajemy z tego 6 i do kwadratu dodać. No a tutaj będziemy mieć ujemną liczbę, bo minus 1 i minus 5 to jest minus 6 i to też trzeba zrobić do kwadratu.
Potęgujemy, 6 do kwadratu to jest 36, dodać, a ujemne 6 do kwadratu to jest też 36, minus tutaj zginął w potęgowaniu. 36 plus 36 to jest 72. No i to już jest niby wynik, tyle że takiej odpowiedzi nie mam, więc ten pierwiastek musimy sobie, tą liczbę 72 musimy rozłożyć na czynniki pierwsze. 72 dzieli nam się na 2, to jest 36. Te 36 jeszcze przez 2 to jest 18. 18 jeszcze przez 2 to jest 9. 9 przez 2 już się nie dzieli, ale dzieli się przez 3, to jest 3. No i 3 dzielimy przez 3, to jest 1. Mamy tutaj rozkład na czynniki pierwsze i odczytujemy sobie, co tutaj dostaliśmy. Mamy parę dwójek, z tego dostajemy jedną nową dwójkę. Mamy też parę trójek, z tej pary trójek mamy też nową trójkę. I to, co powstało tutaj z par, musimy ze sobą wymnożyć i to dajemy przed pierwiastkiem. 2 razy 3 to jest 6, to jest przed pierwiastkiem, a pod pierwiastek wrzucamy to, co się nie udało połączyć w pary. W pary nie udało się połączyć tylko tej jednej dwójki, więc pod pierwiastkiem będzie liczba 2. Mamy wynik 6 pierwiastków z 2, to jest to, o co chodziło, czyli poprawna odpowiedź to jest odpowiedź C. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.